jedenaście dni po terminie Starling nadal nie miała zbytnich objawów, nie za wiele się działo w wymieniu, ale po godzinie, zobaczcie to, dosłownie godzina dzieli te dwa nagrania od siebie. Starling zaczęła wykazywać objawy zbliżającego się porodu, była niespokojna, chociaż były takie bardzo, bardzo delikatne. Gdybyśmy nie znali tej klaczy, moglibyśmy dać się zwieść na sto procent. Tak więc mimo tego, że zbliżał się Prima Aprilis, bo było za pięć dwunasta, pojechałyśmy do stajni i pilnowałyśmy jej już bacznie. Jednak nic się nie działo, cały czas brakowało białego worka wystającego z sromu klaczy, aż zdecydowałam się tam zajrzeć, ale nadal go nie było widać. Mimo upływu czasu nic nie postępowało. Starling praktycznie cały czas już leżała, wykładała się nawet na bok, tak więc skurcze musiały być już bardzo dotkliwe. Obawiałam się tego, że źrebię może być mocno zakręcone w środku, dlatego nie może wystawić nóżek. Tak więc zdecydowałam się po konsultacji z weterynarzem na zbadanie klaczy przez pochwę, żeby zobaczyć, jak daleko jest źrebię i jak jest ułożone. Miałam też wrażenie, że do tej pory nie widziałam odchodzących wód płodowych. Jest kopyto. Jest drugie. No, rób. Dobra, okej. Łożysko nie pękło. Pod wpływem moich manipulacji na szczęście udało się je rozerwać i nóżki źrebaka wystrzeliły jak z procy. Musiałam jak najszybciej działać, żeby wyciągnąć źrebaka, dlatego że łożysko, które jest w tym miejscu, w którym je widzieliście, nie jest dobrym znakiem. To oznacza, że najprawdopodobniej odkleiło się w większej ilości też w środku, a źrebak przestaje być dobrze dotleniany. Tak więc działałam szybko, starając się jak najbardziej pomóc klaczy w momentach skurczu. No i udało się! Zobaczcie, oczyściłam szybko drogi oddechowe źrebaka i zaczął normalnie oddychać. Kamień z serca. Na szczęście pępowina nie zerwała się i dalej pompowała cenną krew, a Starling witała swoje dziecko. Najpiękniej. Jakie to jest piękne. Starling to doświadczona mama, więc spokojnie leżała, a my mogłyśmy obserwować. Jednocześnie przyszło mi do głowy, że ilości wód, które są za tyłkiem Starling, jest bardzo duża. Faktycznie nie odeszły wcześniej, faktycznie były zablokowane przez łożysko.
Śnieg.
Ale czad.
Dla obojga z nich są to bardzo ważne momenty. W tym momencie nawiązuje się właśnie więź, która będzie trzymać ich przy sobie przez najbliższe miesiące. To bardzo ważne, żeby im w tym nie przeszkadzać i dać czas na to, by się poznały.
Tu jest miarka Agata na tej tym?
Połówkę tego kubeczka potrzebuję. No brawo, Starling, zdecydowałaś się na lizanie dziecka. Klacz instynktownie wylizuje swojego źrebaka. Zresztą wylizuje wszystko, co pachnie źrebakiem. Tak więc to są takie urocze momenty, kiedy jest dla nas tak samo czuła, jak dla swojego źrebaka. Jednak Starling była super dobrą mamą, pilnowała go bardzo, tak więc my mogłyśmy zajrzeć, co dzieje się z łożyskiem.
Uuu, i skacz.
Było bardzo szybko całe widoczne na zewnątrz, tak więc podeszłam do tyłu, by je podwiązać, ale nie zdążyłam, bo wypadło. Tu rozłożyłam już je sobie na ziemi. Wyglądało kompletnie, nie miało żadnych dziur, a więc wszystko ok. Postanowiłam jednak wywinąć je też na drugą stronę.
Tylko nie wiem, czy uda nam się całość przewinąć.
Chciałam pokazać Wam, jak wygląda ta strona, która przylega do źrebaka. Udało mi się nawet ułożyć je w kształt <laughs> źrebaka. Oczywiście tak nie wygląda w środku, ale spójrzcie, jaki to jest plątanina żył i ukrwienia. Tutaj jest róg, który nie był ciężarny, a w tym były może nogi źrebaka. Starling mocno motywowała już swoje źrebię do wstania i napicia się siary. Źrebak zdawał się jej słuchać i szukał bardzo, bardzo dzielnie i nad wyraz trafnie, pomimo że musi to zawsze zająć źrebakowi chwilę, to jednak udawało mu się trafiać w dobre rejony. Może nie z tej strony, ale było nieźle. Szukał już też u mnie wszędzie, gdzie tylko się dało, wszystko próbował ssać. Tak więc postanowiłyśmy mu trochę pomóc, bo zobaczcie, wszystko było okej. Nie mógł się tylko utrzymać przy cycku, ale układał bardzo dobrze język, co nie wiem, czy pamiętacie, w przypadku Szawalu było problemem. A tutaj wystarczyła chwila, żeby Asia nakierowała go odpowiednio na wymię, przytrzymała chwilę i zaczął pić bardzo, bardzo ładnie, chętnie i super stał, mogąc napić się tyle, ile chce. Tak więc byliśmy w domu.
Jakie włoski.
Klacz oczywiście zaraz po porodzie została umyta i zostało tylko ściągnięcie bandaża z ogona. Starling jakby tylko na to czekała. Była super mamą, ale bardzo zmęczoną.
Miła, bo tyle razy chciała się położyć, ale czekała, aż tamta się napije.
Co tu nie pykło z uszami? Myślę, że nie jest to nic niepokojącego. Nieraz już miałam źrebięta, które miały niesymetryczne uszy po urodzeniu. Tylko raz urodził mi się źrebak, który miał ucho totalnie oklapnięte. Jest to objaw wcześniactwa. Jednak w tym przypadku myślę, że ta niesymetryczność uszu, którą tu widzicie, wyglądającą bardzo, bardzo śmiesznie, spowodował raczej ucisk w brzuchu i takie ułożenie źrebaka przez wiele miesięcy. Myślę, że w przeciągu dwóch, trzech tygodni nie będzie po tym śladu. Następnie nasz źrebaczek książkowo oddał smółkę dość sporej ilości, co bardzo cieszy, bo miewamy z tym problem, że źrebięta trzeba wspomagać jakąś lewatywą, ale w tym przypadku wszystko szło wręcz idealnie. Źrebak poruszał się po boksie, był żywy, chętny, szukający wymienia i cały czas taki aktywny, co naprawdę dobrze wróży i strasznie, strasznie cieszy oko każdego hodowcy. Starling jednak pokładała się non-stop, będąc mocno zmęczona i widać to było po niej bardzo. Nie ma się co dziwić, bo to źrebię to naprawdę kawał byka. No ale jednak mimo wszystko cały czas jej uwaga była w pełni zwrócona na to, co robi, gdzie jest i co się z nim dzieje. Kiedy tylko się przestraszył, od razu wstała, tak więc jej czujność była na najwyższym poziomie i nie pozwalała, żeby cokolwiek mu się stało. A tu zobaczcie, źrebię zaczęło oddawać mocz. To też jest ważny moment, żeby sprawdzić, czy przypadkiem nie przecieka, w cudzysłowie, pępek. To jest tak zwany przetrwały moczownik, który jest bardzo groźny dla źrebaka, więc źrebię musi oddawać mocz tym miejscem, które jest do tego wskazane, nie pępkiem. No i nasz źrebaczek po tych wszystkich przygodach poszedł głęboko spać, ale wcale nie na długo. To silny osobnik, tak więc nie było opcji, żeby za długo poleżał. Osobnik? Widzieliście, w jaki sposób się załatwia. Tak, to klaczka. Klaczka, której Asia musiała ukraść trochę siary i która bardzo szybko pokazywała już halo, halo, to moje. Było to super pocieszające, że możemy w miarę szybko iść jeszcze zmrużyć oko, bo cały czas obserwujemy też inne klacze, ale taki sukces to jest coś najwspanialszego na świecie, nawet w święta, nawet w Prima Aprilis.
Mm.
Niech nazywa się Te Fiti, bogini życia z Vaiany.